I otwarcie wystawy, jak i promocji naszych publikacji, głównie tej publikacji, która powstała w ramach tego projektu, Miejsca Pamięci Powiatu Wieruszowskiego. Jest to efekt sześciu miesięcy pracy Powiatowej Biblioteki Publicznej, Towarzystwa Historycznego Arsonium, Stowarzyszenia Historycznego Gloria Victis, projektu pod nazwą Nieodkryte karty ludzkiej historii, wydarzeń i miejsc, składający się z trzech takich elementów, etapów. Pierwszym to była rekonstrukcja, która odbyła się dwudziestego dziewiątego września w Wieruszowie, Wieruszowski Wrzesień. Drugim takim elementem projektu był konkurs historyczny i trzecim elementem była wystawa, która jest dzisiaj tu prezentowana, Miejsca Pamięci Powiatu Wieruszowskiego tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć oraz promocja publikacji, trzech publikacji właściwie, tej najważniejszej, czyli Miejsca Pamięci, publikacji prac pokonkursowej oraz albumu upamiętniającego inscenizację rekonstrukcji historycznej.
Oceniam te działania jako no, przeprowadzone bardzo, bym powiedział, świetnie i kompleksowo. Kompleksowo dlatego, że y, publikacja, której poświęcone jest nasze dzisiejsze spotkanie, y, czyli prezentacja katalogu Miejsca Pamięci Powiatu Wieruszowskiego, jest, można powiedzieć, od tak naprawdę czterdziestego piątego roku, czyli praktycznie po siedemdziesięciu pięciu latach od zakończenia drugiej wojny światowej, próbą, próbą. Chciałbym zaznaczyć, że jest to próba, ale wydaje mi się, że udana próba zebrania w formie wszystkich miejsc pamięci, jakie zachowały się na terenach byłego powiatu wieruszowskiego w jednej publikacji. I praktycznie rozpoczynaliśmy tę pracę, myśląc, że uda nam się niejako zgromadzić czterdzieści czy pięćdziesiąt miejsc pamięci, poddać je weryfikacji, opracowaniu, uzupełnieniu, czy są miejscami, czy też nie. Natomiast w trakcie prac, tak jak pani Katarzyna powiedziała, które trwały no, praktycznie sześć miesięcy, udało nam się dotrzeć do miejsc, które, o których nie wiedzieliśmy, o których nie wiedziało nawet miejscowe społeczeństwo, o których dowiadywaliśmy się w trakcie prowadzonych prac terenowych. I razem katalog ten zawiera na chwilę obecną sto, ponad sto miejsc pamięci, dokładnie sto trzy. No i powiem, że nie jest to koniec, dlatego że są zgłaszane kolejne, które wymagają oczywiście weryfikacji. I tak jak we słowie wstępnym zaznaczyłem, jest to zaledwie próba. Próba, ale wydaje mi się, że ze względu na skalę jest próbą udaną. A zobaczymy, jak no, znajdzie ona wyraz w podsumowaniu tego projektu.